U, uryw, urywki, urywki z kalendarza.
Mam wrażenie, jakbym pana widział co najmniej ze dwa dni wcześniej. Wie pan, tak?
Stęskniłem się i postanowiłem przyjść również dziś. Czy jestem mile widziany i słyszany?
Jest pan widziany i słyszany niezwykle mile, niebywale, kolosalnie.
To cudowna wiadomość, dziękuję bardzo.
To zapraszam. Filip Jaślar, czołowe skrzypce grupy Mozarta.
Dzień dobry pierwszego lipca w dniu imienin Aarona, Eckharda i Teodoryka. Solenizantom wszystkiego najlepszego. Na Państwa cześć niech zabrzmi ta fraza. Ucieszy szczególnie Aarona, bo zacznę od dźwięku A. To owoc twórczego uniesienia Wolfganga Amadeusza, a to owoc talentu Henryka Wieniawskiego. Tekst, który teraz Państwu przedstawiam, jest z kolei owocem moich wielogodzinnych zmagań z niemocą twórczą. A opowiadam o tym w Międzynarodowym Dniu Owoców. Papaja jest owocem talentu Urszuli Dudziak i Michała Urbaniaka. Owoce są różne. Słodkie, kwaśne, drogie, bardzo drogie, zdrowe, bardzo zdrowe. Owoce mogą plamić ubrania, na przykład czereśnie. Mogą też być powodem do dumy. Doktorat, zaliczenie studiów orkiestrowych. Niektóre owoce są sezonowe. Truskawki, matury, wakacyjne przeboje. Niektóre owoce cieszą cały rok. Jabłka szklarniowe, symfonie Beethovena, sonaty Bacha. O, to ja może owoc talentu Jana Sebastiana. Owocem mozolnej pracy mogą również być aportowanie, siad i daj łapę. Nie chcę się chwalić, ale mój pies kicha w chusteczkę, je nożem i widelcem, mówi proszę, dziękuję, gdy wsiada do tramwaju mówi dzień dobry, gdy wysiada mówi przepraszam. Chciałbym z tego miejsca złożyć serdeczne życzenia Jodzie, jego kolegom i koleżankom w przypadającym dziś dniu psa. Gdybym mógł o coś poprosić mojego chihuahua, małego psa z wielkim sercem, to jest jedna drobna sprawa. Nie zaczepiaj bulterierów. Często zdarza się, że Joda warczy i szczeka na te piękne psy, a potem ja muszę biec przez pół wsi z Jodą na rękach i bulterierem uwieszonym u nogawki. Chyba że jestem w krótkich spodenkach.
Na baseta sąsiadów mój pies może szczekać. Jestem od baseta szybszy, co już nieraz sprawdziliśmy. Zresztą nie dziwię się Jodzie, że widząc tego psa wyraża swoje niezadowolenie. Jak można w takim stanie wyjść na spacer? Oczy przekrwione, twarz zmaltretowana. No weźże prysznic, przyjmij glukozę i dopiero idź się wietrzyć. Ludziom, psom i owocom. Wszystkiego dobrego pierwszego lipca.
Bardzo dziękujemy. Tak sobie myślę tak, bo piosenki o psach będą, ale o owocach to chyba jednak ta papaja najbardziej kusi.
Cudowne.